Siema widzowie, dzisiaj słuchajcie, będzie taki odcineczek, w którym sobie zbudujemy drona dla jednego z Was na zleconko. E, tutaj mnie poprosił kolega, także teraz pokażę Wam jakby jakie będą poszczególne elementy tego builda. Także tutaj mam wszystko przygotowane, magiczny kartonik, który do nas doleciał z Chin. Oczywiście wielkie pozdro dla mojego sponsora Gemfan Hobby yy, za śmigiełka. Omówimy sobie krótko, co my tu mamy tak naprawdę. Sobie to wszystko spakowałem w kartonik. Pierwsze co mamy, tak naprawdę ja sobie odłożę tutaj, to mamy silniki. Klasyka gatunku u mnie w moich wszystkich setupach Xing dwa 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 zero siedem osiemnaście pięćdziesiąt pięć K V. Jakby polecane przeze mnie silniki, tanie, bardzo wytrzymałe i tak naprawdę bezawaryjne. Jakoś tam wiele problemów z nimi nie miałem, także tutaj w tym droniku sobie je zastosujemy. Kolejne co wyciągnąłem z magicznego pudełeczka, G P S, bo tutaj kolega będzie się tak naprawdę uczył, to będzie jego pierwsza pięciocalóweczka, także G P S tutaj dobry taki dupochron, że można sobie zawsze wcisnąć ten guzik i ten dron nam po prostu przyleci grzecznie pod nogi, nawet w jakimś tam przypadku utraty wizji albo coś takiego. Z G P S-a mamy Mateka, czyli dość taki dobry G P S-ik M dziesięć Q pięć osiem osiem trzy z kompasem. Kompasa nie będziemy podpinać, sam G P S-ik podepniemy do F P V. Myślę, że lepszego G P S-a w tej cenie nie ma. Stack, no to sprawdzone i ostatnio na sporych promkach wyrwane Speedybee F czterysta pięć V cztery, czyli już nie V trzy, która miała tam problemy z blackboxem, z kartą pamięci. V cztery, bardzo fajny stack, mam w kilku tam powiedzmy swoich setupach, nawet kilka tam zbudowałem dla, dla znajomków, także naprawdę sprawdzony i bardzo fajny stack. No i V T X to będzie Nebula Pro Vista Kit, czyli nie będzie to Runcam Link, bo udało się wyrwać w takiej samej cenie Nebulę Pro. Między Runcamem Waspem a Nebulą Pro jest w sumie taka różnica, że w Runcam Waspie nie możecie ustawić sobie parametrów kamery. W Nebuli Pro możecie się przełączać szesnaście na dziewięć, cztery trzy, możecie zmieniać wszystkie ustawienia kamery, także tutaj w takiej samej cenie tak naprawdę ziomeczek dostał upgrade, więc myślę, że będzie zadowolony. No i ostatni... Kurwa, leci karton. Ostatni element tak naprawdę to jest y, ramka, to jest Volador dwójeczka w konfiguracji X. Też już kilka dronów zbudowałem. Wola, czyli od Flyfisha ramka tak naprawdę e, odłam iFlighta, jak z tego co słyszałem, że tam część inżynierów po prostu założyła sobie Flyfisha. Karbony rewelacyjne, części dostępne w Polsce, to też było spore kryterium przy wyborze tej ramy. Cena, jakość, wytrzymałość, no w tej kasce naprawdę warto uwagi. Troszkę jest ciężka, ale tutaj na początek nie będziemy się za wiele o to martwić. Odbiornika w tym setupie nie będziemy zewnętrznego montować, bo kolega będzie używał tutaj radia z D J I.
goglami, z goglami dwójką i D J I F P V Remote Controller wersja druga, także tutaj nie będziemy montować żadnego zewnętrznego odbiornika. Może w przyszłości po prostu jak kolega będzie sobie tam ulepszał sprzęt, to taki upgrade wleci do tego drona. Na samym początku musimy sobie oczywiście poskładać naszą ramkę, sobie ją rozpakujemy, nie będę jakoś się tam za wiele nad tym rozwodził. Mamy instrukcję, która jest oczywiście beznadziejna, niestety, ale tak, po chamsku to wysypiemy. Mamy już y, lipostrapy, mamy części karbonowe, mamy osłonki do y, kabli, które są do śmieci od razu, bo do niczego się nie nadają. No i teraz sobie poskładam tą ramkę i widzimy się za chwilę. Ramkę mamy wstępnie poskładaną, taki wstępny montaż, gdzie tak naprawdę nie zamykamy ją, jej tym górnym plate'em. I to jest idealny moment, żeby sobie wziąć naszego stacka, rozpakować go e, i po prostu go sobie przymierzymy do ramki, bo musimy dobrać długość po prostu śrub. Tutaj Flyfish fajnie to zrobił, bo tak naprawdę w montażu trzydzieści na trzydzieści są presnaty, przez to nie musimy dawać nakrętki kontrującej na tą śrubę, na której będzie się opierał stack, co też troszkę nam da więcej miejsca i będziemy mogli dać delikatnie krótsze śruby. Najważniejsza rzecz przy doborze śrub do stacka to jest tak naprawdę ich długość. Nie mogą być one dłuższe niż wystają Wam po prostu standoffy. Jeżeli zamkniecie sobie ramę top plate'em, to one po prostu nie mogą dotykać górnego plate'a. Ale muszą też być na tyle długie, żeby się Wam zmieścił cały stack. I w tym przypadku tutaj tego stacka z P D B jak najbardziej jest to spoko, jest jeszcze dużo miejsca na nakrętki. Tak się nazywamy.
Tu dron, tu też. Chodź nagramy tu dla beki, kurwa.
Dobra, jak już wiecie, że na pewno stack Wam nie będzie nic dotykał, że śruby są odpowiedniej długości, to teraz trzeba będzie przylutować przewody zasilające. Ja do tej ramy używam przewodów czternaście A W G. Tak naprawdę nie ma potrzeby gdzieś tam używania grubszych. Musimy je sobie wymierzyć, dociąć i polutować wszystko ładnie. E S C tak naprawdę mamy przygotowane. Mamy przylutowane przewody zasilające oraz z drugiej strony przylutowałem również przewody do kondensatora, bo w tej ramce kondensator puścimy sobie na przewodach. Jak dajecie kondensator na przewodach, to jedyne, o czym musicie pamiętać, to jest, żeby one były jak najkrótsze, żeby były jak najkrótsze. Teraz sobie zabezpieczymy E S C M G Chemicals Conformal Coating cztery dwa dwa C z tej strony. Z drugiej strony tego nie zrobimy, bo tu mamy radiator, e, i po prostu te odprowadzenie ciepła byśmy mogli trochę zaburzyć, ale od tej strony, gdzie są wszystkie fety i cała logika, możemy sobie zabezpieczyć po prostu Conformal Coating. No, za bezpieczny weekend, Władziu.
<laughs>
Kurwa, tego bym nie pił. Konformal od M G Chemicals ma jedną taką fajną właściwość, że świeci pod światłem ultrafioletowym, więc sprawdzimy sobie, czy na pewno wszystko pokryliśmy. Ja widzę, że wszystko ładnie się świeci, także E S C mamy zabezpieczone. Dobra, zabezpieczyłem jeszcze poza kamerą F C K, em, bo w sumie jakby wyglądało to tak samo. Z tym, że przy F C K to musicie zwrócić uwagę na taki element mały z dziurką, yy, i wszystkie wtyczki, żeby tego nie zamalować, bo po prostu nie będzie Wam to działać. Mały element z dziurką, na który warto uważać, to jest barometr, a wiadomo, że porty U S B i ten guzik do, yy, bootowania, no to jakby też musicie pominąć, żeby to po prostu Wam działało. Teraz sobie przejdziemy do przylutowania kondensatora. Tak jak wcześniej powiedziałem, zamocujemy sobie go na przewodach, z, po prostu z powodu konstrukcji tej ramy, bo z tyłu jakby nie ma zbytnio miejsca, gdzie go włożyć, a my go sobie przylutujemy po prostu na przewodach i umiejscowimy go z przodu. Ok, stack mamy na miejscu, kondensator mamy przyczepiony z przodu za pomocą trytytki, przewody położone pod E S C tak naprawdę. E, teraz, e, z racji tego, że tutaj gniazdo zasilania w tej ramie jest umieszczone trochę, umiejscowione trochę inaczej niż standardowo, bo jest, e, jakby zabudowane w top plate'cie, nie jest na przewodach jak powiedzmy w standardowych ramach. Także teraz sobie zamocujemy ten tylny wydruk z tym gniazdem i przylutujemy sobie drugi koniec przewodów zasilających. Przewód zasilający mamy poprowadzony. Jak widzicie w tej ramie on tutaj ma wyfrezowany taki kanał i to gniazdo po prostu jest jakby troszkę elementem konstrukcyjnym. Ono jakby przedłuża nam te tylne standoffy, dlatego też one są na, na śrubki M dwa i pół, ale jak widzicie elegancko na płasko nam siedzi i teraz tutaj zamontujemy naszego V T X-a, czyli Vistę. Dobra, Vistę mamy zamontowaną. Mm, zamontowałem też antenę. Podłączyłem ją sobie na wtyczce, bo to w sumie tak naprawdę będzie taki build, mm, pierwszy tutaj dla kolegi, więc na wtyczkach to po prostu będzie troszkę łatwiejsze w serwisie, żeby to rozebrać, ewentualnie coś wymienić. Teraz wypadałoby przylutować silniki, także zrobimy sobie to teraz.
Jak możecie zauważyć, wszystkie silniki już przylutowane. Zdjąłem sobie F C K, żeby je przylutować, tak oczywiście było mi łatwiej. Hmm. Teraz pozostaje nam tego F C K wsadzić z powrotem i jeszcze przylutować G P S-a, o którym zapomniałem, ale nie powinno być z tym problemu. Lecimy dalej. Zanim jeszcze polutujemy G P S-a, mamy wszystko spięte, F C K, E S C K, silniki przylutowane. Sprawdzimy sobie multimetrem, czy nie ma żadnego zwarcia. Nie ma. Możemy sobie podpiąć baterię i zobaczyć, czy nic tam nie wybuchnie. No a tych, tych mniej odważnych to możecie sobie użyć smoke stopera. Mam nadzieję, że nic k***a nie strzeli. Jeżeli słyszymy taki sygnał i nic się nie dymi, no to znaczy, że jest git. G P S-a mamy już na miejscu. Pomalowałem również te miejsca, gdzie jest przylutowany konformalem. Teraz tak naprawdę zakładamy top plate, strapy, jakaś magia w Betaflightie i drona mamy gotowego. Tak naprawdę cały build mamy skończony, założone śmigła, yy, tylko tak naprawdę po to, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Fajny buildzik, Volador V X pięć w wersji drugiej, czyli już tak naprawdę troszkę usprawnień ma względem tej wersji pierwszej. Transmisji, system transmisji z D J I Vista z kamerą Nebula Pro, czyli naprawdę fajnie pod freestyle. Do tego założony G P S Mateka, żeby troszkę powiedzmy gdzieś tam się kolega pewniej czuł, bo to jednak jego pierwszy dron. No cały setup, kurde, naprawdę bardzo spoko. Do takiego zaczęcia latania powiedzmy tymi pięciocalówkami naprawdę moim zdaniem w tym budżecie jeden z lepszych opcji. E, tak naprawdę można jeszcze rozważyć powiedzmy jakieś bind and, bind and fly typu Nazgul bądź Mark five, ale w tym przypadku tutaj dużą przewagą jest to, że części tak naprawdę, czy silniki, czy stack, czy inne powiedzmy elementy tego drona możecie powiedzmy kupić w Polsce bez żadnego problemu, nie musicie czekać z zagranicznych sklepów. Wymiana też powinna być dużo prostsza i taki build powinien być nawet troszkę lepiej zoptymalizowany właśnie pod względem freestylu. Także dzięki za wszystko. E, nagram jeszcze kolejny odcinek, w którym trochę magii komputerowej, trochę Betaflighta sobie powiedzmy gdzieś tam ugadamy, bo tutaj trzeba zrobić całą konfigurację. Mm, tak naprawdę on teraz w takim stanie nie poleci, ale no to już w następnym filmie. Pozdro i do następnego. Elo.